Witamy, witamy. Dzisiaj idziemy na ryby i idziemy na ryby. No. I to jest nasz pierwszy odcinek na YouTubie, na ryby. Będą ucięcia też na TikToku. Na TikToku widzimy się, jak będziemy na rybach. Elo. Witam, witam. Dochodzimy już do stawu i właśnie zaraz będziemy łowić ryby. Więc widzimy się zaraz na rybach. Jest teraz, bo zaraz niedługo w sumie będziemy. Elo.
Siema widzowie, teraz właśnie jesteśmy na stawie i właśnie będziemy łowić. Już mamy rozłożony sprzęt. Wędkę biorę na spinning dzisiaj, połowię. No i co? No i tyle, nie? Zarzucę sobie i zobaczymy, może coś będzie. Staw, park miejski. Trochę je kopadnie. Tutaj jest spławik, spławik i metoda na dwóch, a my na takiego akurat twistera, tutaj na takiego twistera łowię. Proszę. Taki twister. Taki twister. Uwaga. Taki twister. Jeszcze raz wam pokażę, bo nie było widać chyba. Właśnie zarzucimy. Dobra. Co oni robią? Dobra.
Dobra, siema widzowie. Słuchajcie, wtedy nie mogliśmy nagrać, teraz jest moja ogólnie perspektywa. I po prostu jesteśmy w innym miejscu. No i łowimy na spinning na taką obrotówkę. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę po prostu... O, jeszcze. O taką obrotóweczkę. Taka. No, taka na okonki może być. Kurde. I to jest ogólnie pierwszy odcinek na YouTubie, tak jak mówiłem na początku. No ten filmik już trwa tak naprawdę 3 dni. Już 3 dni go nagrywamy. W sensie mieliśmy, z jednej strony nie mogliśmy nagrać w drugi dzień, dlatego że no nie mogliśmy po prostu. A teraz właśnie jest trzeci dzień i w ten właśnie trzeci dzień teraz nagrywamy. Więc no tak średnio. O kurde. Źle, nie otworzyłem. I... No i nie, no coś może się złapie, ale tak wątpię. Na razie co się złapało, to kurde nie wiem, jakaś, nie wiem co to jest.
Jakiś glon. Dobra, może odczepimy jakoś. Kurde, mam was krzywo strasznie. Trochę. I no i za niedługo będzie perspektywa Szyszki, czyli osoby, która była na początku, jego perspektywa. No i we dwóch prowadzimy ten kanał i jest łatwiej. Za niedługo ogłaszam, bo ogłaszam konkurs, <laughs> który może wam teraz opowiedzieć mój kolega Szysza.
Co?
No, możesz opowiadać konkurs.
Będzie konkurs.
Musisz bliżej podejść chyba.
Będzie konkurs, na którym będzie do wygrania Mystery Box. Taki mniejszy, bo my dopiero zaczynamy. Mystery Box będzie do wygrania dwa twistery i za zaobserwowanie nas na Instagramie, TikToku i YouTubie będzie dodatkowa przynęta.
YouTubie.
Każdy pod komentarzami będzie pisał, że chcę Mystery Boxa, potem będziemy losować. I jak wylosujemy, będziemy nagrywać to i powiemy, kto wygrał, losowanie i przyjdzie paczka impostem. Będzie trzeba podać adres albo nie adres, czy tam, znaczy miasto i no i po prostu miasto i który impost. I to wszystko.
Mhm. I ogólnie chciałbym jeszcze powiedzieć, że filmiki będą lepiej nagrywane niż teraz, bo po prostu nam statywy jeszcze na klatę przychodzą, a tutaj na razie mamy statyw taki zwykły na telefon, co się po prostu no kładzi się i na telefon po prostu się ten i na telefon się po prostu ten daje telefon i tyle, nie? Co to?
Kupa.
<laughs> Kupa.
Co ty zrobiłeś?
Ej, co jest? Jest jakiś gacie kogoś, weź. Ble. Co to w ogóle jest? Ty? Fu, jak to śmierdzi. No i zaraz będzie ogólnie perspektywa Szyszy. I tyle, nie? <laughs> I tyle, nie? Na początku co było. I tyle, nie? <laughs> Nie Szysza. I tyle, nie? No i po prostu zmieniliśmy teraz miejscówkę, bo jesteśmy na takiej redze.
I tyle, no kurde, no za bardzo nie wiem, czy coś tutaj akurat złowimy. Wiem, że tu są pstrągów dużo jest. I okoni jest tu dużo. Tyle powiem. Jest tu dużo gatunków ryb. Co jest? Miałem coś chyba. Ajajaj. Ała, ała, ała. Kotwiczka. Ja nienawidzę kotwiczek. No i dobra, no zaraz będzie perspektywa, właśnie przełącza się perspektywa na szyszę. Więc ja na razie <laughs> będę jeszcze, ale no, idzie perspektywa na szyszę. Tylko po prostu muszę wyjąć cyk i będzie perspektywa na szyszę. Elo.
Siemano, teraz moja perspektywa, czyli szyszy.
Ja tu jestem dalej, widzowie.
No właśnie. No, czekajcie, bo się wypięło. Uwaga.
Jest tutaj konflikt z taką jedną osobą, tak?
Problemy techniczne.
Dokładnie.
Kurde, wypina się. Dobra.
Bluzę nałóż. Masz bluzę?
Nie. No, mam tutaj dzisiaj na takiego twistera będę łowił. Na takiego.
Nie, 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 nie. On perspektywę.
Dobra. Zarzucimy sobie, może jakiś strąg jeszcze będzie albo coś. Jakieś znowu glony są. Akurat znowu tego. Zarzucimy sobie, no bo na razie w ogóle nic na tej redze nie złowiliśmy. W ogóle. I tu nawet nie bierze. Ale chyba zmienimy miejscówkę za chwilę.
No.
Zobaczyć, jak jest dalej. Bo tu ogólnie jest takie ładne, ładne miejsce.
Ale to dopiero w kolejnym odcinku.
No.
Bo tu ten już tutaj już troszkę będzie trwał. Może niedługo, ale taki początkowy film.
Aj.
Nie, tu raczej teraz nic nie zrobimy, nie? Zaraz będzie trzeba kończyć odcinek.
No. Uwaga. Ładuję tam teraz.
Ogólnie.
Jesteś w ciąży chyba.
<laughs> Wiem właśnie. Widzowie, chyba zrobimy tak. Będzie trzeba po prostu położyć telefon. Dobra, mamy perspektywę nową. Wcześniejsza była inna.
Powiedzcie widzom, że będzie dobry kameraman.
No i mamy właśnie, zarzucimy sobie.
Że będzie kamera. Nas nagrywa, ja nie.
Coś ty robisz, kasztan?
A właśnie. I sfilmujemy ten. Znaczy nasz ten.
Witało się.
O kurde. Coś weszło mi do gardła. Chyba jakaś płotek. <laughs> Nie wiem, jakieś komarzysko pieprzone. Ujojojoj.
Coś ty robisz, panie? A tu zwijam, ja tu robię.
Nas, normalnie.
Teraz może zmienię przynętę, ale
O tam idź, tam. Bez twarzy? Normalnie może z twarzą opowiadać.
chyba nie widać było łowienia takiego twistera. Teraz
No.
o, widzowie, mam chyba branie. Nie zaciąłem. Bramkę.
No i ogólnie, o, co tam? No zaraz i tak kończymy, bo...
Możecie zadawać pytania jakieś w komentarzach.
Dokładnie.
Ła!
O!
Nie.
Okay.
Takie, oła, a teraz nie.
To wbicie mam.
Mogę. Też tak miałem. Ja se, patrz,
Ła!
Pokaż to do kamery.
Ale nie, nie bolał.
ja se tu.
Patrzcie, jak mi kurde kolega zapieprzył.
Pa, a ja se tutaj biłem właśnie. Patrz, tutaj sobie biłem.
Haczykiem normalnie.
Ale takim blachą taką dużą właśnie.
A to miejsce mnie nawet nie było. To po prostu...
Tu widziałeś?
Ty, tam ryba może być.
Tam ryba się rzuciła.
Ej, gorzej by było, jakby w ogóle ten... Jakby mi się wcięło strasznie.
Tam ryba się rzuciła. Strąg pewnie. No ja bata, że to płotka.
A ty w ogóle rzuciłeś w idealne miejsce tam, gdzie ona się rzuciła.
No wiem.
Ale mi krwawi. Ale ja to przyjdę sobie do domu wodą utlenioną. W ogóle będę musiał zabierać wodę utlenioną, nie? W razie W. Jak coś sobie zrobimy.
Apteczkę najlepiej.
Ty mi prawie normalnie w żyłę. Ty mi w żyłę trafiłeś. Ty wiesz, że mi idealnie w żyłę trafiłeś?
Ty. Śmieję.
Ale mi nie przebiło żyły. Okej. Dobra.
Dajcie w opisie, przepraszamy za gównianego kamerzystę.
Dobra. <laughs> Nie no. Spokojnie. Dobra.
Ogólnie.
Nie, mi się wydaje, że możemy już skończyć w sumie powoli ten odcinek, bo zaczyna się, no, nudno, a po drugie tu już w ogóle nic nie bierze. Po tych godzinach tutaj to za bardzo nie.
Więc kończymy.
Jutro będzie. Odejdź.
Zaraz skończymy. Dobra. Ostatni rzut suszy. Kończymy. Ja sobie odłożę wędeczkę. No i co? Można kończyć, nie?
No i można kończyć. Dobra.
Dobra, to elo!
Elo widzowie.